Witaj. To jest Smoczusia, a to jest jej smoczy kryształ, jej skarb. Pomóż Smoczusi dojść do jej skarbu. Smoczusia będzie poruszać się po kolorowych polach do przodu, w prawo lub w lewo, może też do tyłu. Nie może wchodzić tam, gdzie leżą kamienie. Na kamienie nie, musi je omijać. Od mojej strony to wygląda trochę inaczej, ale umówmy się tak. To jest twoja lewa, a to jest twoja prawa. Tak to widzisz na ekranie. To co? Zaczynamy. Gdzie ma pójść Smoczusia? Do przodu. Smoczusiu, idź teraz. Gdzie? W prawo. Smoczusiu, idź do przodu. Gdzie teraz przejdzie Smoczusia? W prawo. A teraz dwa kroki, ojoj. Teraz dwa kroki gdzie? Tak, do przodu. Jakie to będą kolory? Czerwony i zielony, zgadza się. I uwaga, hopsa, hopsa. Mhm. Gdzie teraz ma pójść Smoczusia? W lewo. A teraz? Ile kroków? Tak, dwa kroki w lewo. Już prawie jest ma na miejscu. Gdzie ma teraz pójść Smoczusia? Do tyłu, zgadza się. Hop. Hurra! Skarb został odzyskany. Brawo dla ciebie. A teraz zagadka. Zdejmuję wszystkie kamienie. Mhm.
Smoczusia stoi na kółku pomarańczowym, a skarb leży na kółku fioletowym. Zagadka dla Ciebie. Którędy ma pójść smoczusia w taki sposób, żeby na jeden kolor, czy na każdy z kolorów, nie na każdy, żeby na jeden kolor nadepnąć tylko raz. To nie będzie każdy kolor. Chodzi mi o to, żeby żaden kolor na jej trasie się nie powtórzył. Żeby na jednym kolorze była jeden raz. Natomiast y, nie musi wejść na każdy z kolorów na planszy. Jak to zrobić? Którędy ma przejść, żeby żaden kolor na jej trasie się nie powtórzył? Czekam na odpowiedzi. Może to być trasa oznaczona kierunkami do przodu, w prawo, w lewo lub kolorami. Dziękuję za wspólną zabawę. Do zobaczenia.